Kochani rodzice, dziękujemy, że jesteście z nami w tym szczególnie ważnym dla nas dniu. Ciężko wyrazić w słowach naszą wdzięczność za to, co zrobiliście dla nas przez te wszystkie lata. Byliście przy nas od momentu narodzin, wtedy, jak stawialiśmy swoje pierwsze kroki i wypowiadaliśmy pierwsze słowa. To na waszych oczach i z waszą pomocą poznawaliśmy świat i wszystkie jego elementy. Byliście świadkami zarówno naszych wzlotów, jak i upadków. Dziś pragniemy podziękować Wam za to, że byliście przy nas zawsze, kiedy tego potrzebowaliśmy. Chcemy, abyście wiedzieli, że jesteście i zawsze będziecie zajmować specjalne miejsce w naszych sercach. Pokazaliście nam, że to właśnie rodzina jest najważniejszą wartością w życiu każdego człowieka. Dziękujemy Wam za bezinteresowną miłość, troskę, trud wychowania i wszystkie te chwile, które razem spędziliśmy. Mamo, tyle razy już to słyszałaś, prawda? Mamo. Po tym słowie następowało wszystko. Łzy, radość, smutek, zwierzenia, wyrzuty, wyznania. Wszystko to przyjmowałaś z nieustającą miłością i zawsze byłaś przy mnie. Nie mówiłaś mi, jaką drogę mam wybrać, a pozwoliłaś kroczyć własną ścieżką i byłaś ze mnie dumna. Dziękuję, że pokazałaś mi, jak być prawdziwą kobietą, wspaniałą żoną, a kiedyś w przyszłości, jak być cudowną matką. Dziękuję, że dałaś mi życie i pokazałaś mi je w pięknych, kolorowych barwach. Dziękuję, że nauczyłaś mnie dbać o domowe ognisko. Zawsze będę wspominać nasze wspólne gotowanie, pieczenie ciast czy lepienie z tatą i rodzeństwem pierogów pod twoim czujnym okiem i wiele chwil, które zostaną w moim sercu. Dawałaś i nie oczekiwałaś w zamian. Dziękuję, że nauczyłaś mnie kochać. Tato, słowa nie oddadzą, jak wiele ci zawdzięczam. Byłeś i zawsze będziesz jednym z najważniejszych mężczyzn mojego życia. Dziękuję, że mogę oprzeć się na twoim ramieniu, kiedy mam poczucie, że w moim życiu coś się sypie. Dziękuję, że zawsze mogę na ciebie liczyć. Były takie chwile, kiedy nie dostrzegałam wszystkiego, co dla mnie robisz. Teraz wiem, że zawsze mnie wspierałeś i kochałeś. Dziękuję za piękne wspomnienia, które z tobą wiążę. Pierwsze nauki jazdy rowerem, jazdy samochodem, próby nauki pływania, kuligi u dziadków, wyjazdy z całą rodzinką co niedzielę do Spały na lody. Dziękuję za każdą chwilę spędzoną z tobą. Widzę i czuję, że jesteś dumny ze swojej małej córeczki.
Chcę Wam jeszcze podziękować, moi kochani rodzice, za wspaniałe rodzeństwo Adriana, Krystiana i Klaudię, bez których moje życie nie byłoby takie samo.
Kochana mamo, kochany tato, dziękuję wam przede wszystkim za życie, które mi daliście oraz za wszystko, co dla mnie zrobiliście przez te wszystkie lata. Dziękuję wam za wiele pięknych chwil, które razem przeżyliśmy. Kiedy je wspominam, na mojej twarzy pojawia się uśmiech. To dzięki wam moje życie było wyjątkowe i niepowtarzalne. Dziękuję wam za rodzinne niedziele spędzone u dziadków, wspólne spacery, wakacje, wspólne odrabianie lekcji. Wiem, że bywało różnie. Za wspaniałe dzieciństwo, jakie daliście mi i mojej siostrze Justynie. Dziękuję, że wspieraliście mnie w trudnych decyzjach. Przepraszam, że momentami was nie słuchałem i kłóciłem się. Teraz wiem, że mówiliście to wszystko z troski i miłości do mnie. Gdy ponosiłem porażkę lub odnosiłem zwycięstwo, wy zawsze byliście przy mnie i wspieraliście mnie. Dziękuję za dom pachnący pysznymi smakołykami, ciasta mojej mamy lub obiadami ugotowanymi również przez tatę. Dziękuję za naukę życia, wspólne rozmowy, rady oraz za to, że mogę na was liczyć. Dziękuję wam również za moją siostrę Justynę, bez której moje życie nie byłoby tak kolorowe. Drodzy rodzice,
Drodzy rodzice,
Dziękuję Wam za to, że wychowaliście tak wspaniałego syna. Dzięki temu dziś mam tak cudownego męża, jakim jest Kamil.
dziękuję wam za Marlenkę, największą zołzę i złośnicę, jaką znam, która jednocześnie pokazała mi, co to znaczy prawdziwa miłość i bez której dzisiaj już nie wyobrażam sobie mojego życia. Dziękujemy wam za to, że od początku przyjęliście nas tak ciepło do swoich rodzin, że przyjeżdżając zawsze czujemy się jak w drugim domu. Cieszymy się, że od dziś oficjalnie stanęliśmy się wszyscy jedną wielką rodziną.
Kochani rodzice, jeszcze raz za wszystko Wam dziękujemy, a w szczególności za pomoc i zaangażowanie w organizacji tego pięknego dnia.
bardzo Was kochamy.
Bardzo was kochamy!